Partnerem odcinka jest polska agencja www.nieruchomościwkambodży.pl. Przeprowadzamy i zabezpieczamy majątki Polaków w Kambodży.
Słuchajcie, dnia kolejnego. <laughs> Strejda się wystraszyła. Słuchajcie, dnia kolejnego Strejda robi chyba prochok. Tak?
Yes.
Jest fermentowana. Jest fermented fish. Nie?
Yes, fish.
No.
And mix together pork.
Pork. I to jeszcze jest sfermentowane. Chyba tak mniej sfermentowane, ale jakoś sfermentowane. Ja wczoraj miałem live'a do późnych godzin i zalęgła nam się mysz. <laughs> Podejrzewam, że to worki z ryżem mogłyby spowodować, że mysz się pojawiła. Lub inne czynniki, no nieważne. W każdym razie biegała tutaj, musiałem zrobić jej pomost taki z tej zasłony, żeby wyszła oknem, bo te tutaj pilnowały, żeby ją schwytać. Stefan z Lewi. Myszy mamy. Się zalęgły. Wiążę tą sprawę z pojawieniem się kilku worków ryżu. O, elegancki prochok będzie, zobaczcie. Słuchajcie, pan idzie podlewać ogród. Zapraszam ze mną tam. Zawsze coś ciekawego może się wydarzyć. Nie spać tak całymi dniami. No ruszać się do jasnej cholery. Uruchamiamy pompę. Idziemy, akcja. No i podlane. To tak z godzinkę zajmuje. Jutro będzie zielono. Przyroda się odezwie, da nam feedback. Zaraz się zlecą różnego rodzaju owady, motylki, żaby. Za żabami niestety, ale mogą się zdarzyć węże. No ale tak czy inaczej tą przyrodę trzeba o nią dbać. Lejla, z takiej ogromnej miski wyjadasz. Coś nie macie apetytu, co? Był taki, co by to zjadł w pół minuty. Z wszystkich misek naraz. Nie ma nawet teraz kim ich straszyć. Wcześniej to musiały zjeść, bo jakby nie zjadły, to ktoś by im zjadł. Teraz nie ma tego kogoś. A kapelusz sobie zrobił ryż z świńską krwią i boczkiem. Twierdzi, że jak się dużo pali, to to dobrze na płuca działa. Ta krew świńska ścięta w galaretę. A ja idę wodę do kawomatu wlać i inspekcję przeprowadzić na kuchni. Aha, to cały czas jest to prochok się tworzy. Lejla jakiegoś insekta tutaj przyuważyła. Nie ma tu nic, to jest kit. Okno zakitowane. Stefan, ruszać się.
Który idzie po zakupy, pytałem się, co jedzie kupić, to coś takiego, co nie rozumiem. Ale to nieistotne. No i co? Kiedy? Panie Marcinie, jak pan to oglądasz, działamy coś z tym motorem, bo w sumie mamy go na spółkę. Stefan not eat. Stefan nie je. A jak zgłodnieje, to zacznie. Ale ładnie widać księżyc, czyli moon, przez niektórych nazywany Dream. Lejla, nie biegniesz tutaj nigdzie, bo ona chce za panią pobiec. Oświetlimy trochę ulicę. O, wracaj, Lejla. A ty, Stefan, bierz się za żarcie, bo ci z miski ktoś podpieprzy. To ci ananas. Trzeba je rozruszać trochę. A ja się ruszę po masło, bo nie ma masła, a jest chleb, jest kiełbasa, jest ser, a nie ma masła. Cholera jasna. A ja już pod marketem. Słuchajcie, kupimy masło. Jak był tylko jeden akurat market, to zawsze się kogoś znajomego spotkało. Teraz są dwa rozłożone. To nie zawsze, ale też jest jakieś prawdopodobieństwo. Pomimo, że planuję tylko kostkę masła, to i tak biorę duży koszyk, bo wiadomo, znam sam siebie. Słuchajcie, też może być opcja, że tu kupię wodę. Sreja mnie prosiła, po drodze jest taka półhurtownia, ale jak tu będą mieli, to może tu od razu wezmę pizzę mrożoną. Ja muszę zacząć robić pizzę u nas, bo wszystko już kupiłem, trzeba zrobić. Będzie pizzę. Wtedy kogoś zaprosimy, będzie się działo, będzie ruch. Zobaczcie, takie małe opakowanie pierożków. 7,5 dolara amerykańskiego, a to jest 300 gramów. To jest malutkie te. Kupię kapeluszowi w ramach niespodzianki jego chińską ulubioną beluchę. Skoro szykują się kanapeczki, to może byśmy wzięli pomidory. A tu zobaczcie, takie drogie pomidory. 4 pomidory, 2,5 dolara prawie. Boże. To ja takie tańsze wezmę. O. 56 voltów. Widziałem, że taką mieli na sylwestrowym stole. 9,5 dolara za litra. No w hurtowni kupowali to taniej, ale zawsze. Ambasador. 200 gram. Chili pasta, ale ja chcę z garlikiem. To nie to, to będzie to. O. Tu mamy z Tajwanu. Zobaczymy, wypróbujemy. Ponoć bez konserwantów. 3 dolary. 2,90 dokładnie. 18 dolarów w sumie, ale wodę kupiłem. To jest ważne.
Słuchajcie, to jest ostre, ale nie jest jakoś mega ostre, jakby wynikało po ilości tych pestek. Jest słone za to bardzo. I no i czuć czosnek. Tyfan. Co jest? Żarcie niezjedzone, jeden i drugi. Słuchajcie, a na wieczór curry z chlebem. Słuchajcie, Maniek jest na live'ie.
Witam.
Znaczy przyjechał, będziemy robić live'a wspólnego. Słuchajcie, a ja tak, żeby coś robić, widzicie, ja niby czas jest, a nie ma. To jeszcze na jutro kurczaka już przyprawami, oliwka i przyprawy zasypane. Idzie do lodówki i na jutro będziemy mieli jak znalazł. Słuchajcie, Maniek je bockwursta, a ja jem pieprzową. Ja z ketchupem, Maniek z musztardą. Dijon. Słuchajcie, na wieczór polecam smoczy owoc. A dnia kolejnego kapelusz pichci coś takiego. Tu ma przygotowane jeszcze tofu i zieloną paprykę. Stefan pije wodę. Wczoraj z Mańkiem ciągnęliśmy bardzo długo live'a do rana. Z tego względu ja praktycznie się popołudniem obudziłem. To jest jeszcze po lakutrze akurat. Powiem wam, że w shortsy jakieś oglądałem i jakiś taki większy pies mi zaszczekał, bo tak się tam ogląda, to się wyświetlają. No to pobiegły do bramki sprawdzić, czy kogoś nie ma. Z nadzieją. Albo i nie z nadzieją, bo one chyba wiedzą też, o co chodzi. Ale wiadomo, przydałby się im jakiś nowy koleżka. Szczeniak by musiał być, bo one innego mogą nie zaakceptować w ogóle. No ale no my to nie będziemy mieli. W każdym bądź razie jest Marcin, są inni. Może ktoś by akurat miał ochotę mieć szczeniaka, to by mógł do nas przychodzić, bo od szczeniaka to one by zaakceptowały, nie? Kumpla. Tak sobie myślę, co jedno albo drugie zrobi, jak któregoś z tych zabraknie, nie? Tam nie mówię o sobie, ale co Leila albo Stefan wzajemnie, nie? No wtedy to by trzeba było mieć już drugiego psa, bo powiem wam, że zauważyłem, że kiedyś jak Leila była sama, nawet jak miała sąsiedzkie psy, to w ogóle się inaczej zachowywała niż jak później Stefan się pojawił, nie?
Nie chcę przynudzać na kanale Raport z Akcji, bo przecież to nie wszystkich interesuje. Nie jest to wasz problem, że tak powiem, przyjęliście do wiadomości, co niektórzy mniej lub więcej do tego podeszli emocjonalnie, bo przecież niektórzy są związani tutaj z filmami. No ale my bardziej, no, dlatego to podkreślam teraz cały czas. Ale to też minie, bo tak naturalnie to wygląda. Będę grilla rozpalał, będę robił kurczaka. Nasz Maniek dzisiaj ma ważną uroczystość tutaj. I tak między innymi, bo kurczak jest już zrobiony, przyprawiony w lodówce od wczoraj, natarty przyprawami, nasolony. Także trzeba to zrobić. Dzwoniłem po Alana i Ewę z kanału Pod Nowym Niebem. Pewnie też się pojawią. Dobra, trzeba coś zacząć działać, bo u nas to już się ściemnia, byśmy powiedzieli. Co da? Ha. Przydałby ci się jeszcze jeden taki, co przychodzi i zaczepia i tak dalej, nie? Bo Stefan za spokojny. To znaczy nie ma to jak trzech, nie? Tak to było. Ale my ludzie też tak mamy, Stefan. Także pod tym kątem to się nie różnimy, prędzej czy później. I ja naprawdę przepraszam, że przynudzam, ale co mam zrobić? No takie daily, to co tam, co u mnie, to i na filmie. Słuchajcie, będę odpalał na dniach, bo dzisiaj też już nie zdążę, kamerę tą nową, którą dostałem od naszego widza Radka. Szukam też mikrofonów. Dzisiaj prosiłem Alana, żeby przywiózł swoje mikrofony, chcę wypróbować, bo generalnie do tego nie potrzeba kupować transmitera. Te mikrofony kosztują cały zestaw około $500 tutaj. W Polsce ciut taniej, a tutaj $500 wychodzi i nie ma ich na stanie. I teraz kwestia jest tego rodzaju, że dosyć drogi w tym zestawie jest odbiornik. Odbiornik, który odbiera sygnał, tak, z mikrofonów bezprzewodowych, ale jeżeli ja używam tej DJI piątki, to go w ogóle nie potrzebuję, bo to jest już funkcja, że tak powiem, którą można pominąć poprzez sparowanie mikrofonów bezpośrednio do kamery i nie trzeba tej przystawki. A ja wątpię, że będę używał z innymi urządzeniami. Wiecie, jak to jest. Nie będę, no na pewno, bo do innych urządzeń mam wszystkie mikrofony tak jak trzeba. Także kupić same oddzielnie mikrofony też jest rozwiązanie.
Wtedy to wyjdzie może 40% taniej, jakoś tak jak patrzyłem. Jakoś tak, nie? To jest sporo, nie? Przy tej kwocie. No to wyjdzie jakoś 300 dolarów, a nie 500. Chociaż jakby był już ten zestaw, to też bym go kliknął i kupił, ale go nie ma w ogóle tutaj. No, patrzyłem, tutaj mamy taki sklep elektroniczny UFO, to u Marcina często było. I w UFO nie mają, mają zestawy poprzedniej wersji, jedynek DJI Mic 1, a ja potrzebuję Mic 2. Te zestawy Mic 1 są dużo tańsze, bo cały zestaw tutaj kosztuje jakieś niecałe 200 dolarów, ale tam ten Mic 1 nawet nie ma opcji, ja już wtedy muszę mieć tą przystawkę i to jest nawet problem, że co, zawsze będę coś podłączał i tak dalej, no nie, nie ma opcji. Mic 2. Nowa wersja, jak już nowa kamera, to i nowa wersja. Dobra, ja siadam sobie troszeczkę na ten, odsłucham wiadomości, bo już mi Alan, widzę, odpisał. Mam nadzieję, że przyjadą. Bo Strejder też mówi, że się... Ja niedawno wstałem, mówi, że się źle czuję, a już widzicie, u nas się ściemnia. Ja wstałem o 16, jest już około 17. Strejder mówi, że się źle czuje i sobie leży w pokoju. No i co tak? Tutaj. No kapelusz się kręci. I tyle. No ale jak będzie więcej osób, to będzie żywiej. Prawda, pieski? Życia nam brakuje tutaj teraz. Na bazie. Dobra, to co mam, to rozpalę. O. Wydawało mi się, że Marcin przyjechał, a to nie Marcin. Tak podobny motocykl, podobne brzmienie silnika. Dobra, już widzicie, już się ściemnia. Niestety, oprócz tego, że nie ma węgla, to nie ma zbyt dużo chrustu na terenie zakładu. Ale coś się znajdzie. Trochę patyków, trochę liści uschłej palmy i tego węgla takiego drobnego. Niech się to rozpali. Powinno chwycić. O, daje radę. Tylko żeby ten wungiel się tutaj zajął, ale zajmie się, zażarzy. Wow. A zobaczcie, jakie tu stworzenie Boże, byle nie spłoszyć. I to się nie płoszy. Spłoszyło się. Słuchajcie, wungiel się skończył, to już ostatnie, co wsypałem. Chyba kapelusz pojechał kupić, a jak nie, to sobie kupi, bo była rozmowa o węglu, kapelusz coś wspominał, a później ja byłem w środku, on pojechał, no to chyba potem węgiel. O, kapelusz kupił. Starczy na dziś. Dobra.
Lela, chodź mas.
A ja cały czas walczę z tym, tutaj z grillem, ale już mamy wszystko tak jak trzeba, nie? Tam i żar ze starego węgla, tutaj podłożyłem trochę liści palmy i rozpalamy te, co kapelusz przywiózł. Słuchajcie, o, możecie w komentarzach, bo ma napisać Marcinowi w kanale Popatrz, bo Marcin czasem miał takie chwile, że coś wspominał, żeby kupił psa. To teraz jest najlepszy okres, żeby kupił szczeniaka i tu do nas zaczął z nim przychodzić. To one się zajmą i się zaprzyjaźnią. No jak ma kupić, to niech kupuje teraz, nie? O! A ja tak myślę, tu by się przydał taki golden. Nie mówię w zastępstwie, bo to się tak nie, to nie jest zastępstwo żadne, ale no żeby one odżyły. No już by wtedy u nas był. Nie wiem, Lejla, jak do tego podejść. I też od szczeniaka, nie? Się tak odsmuciły pewnie. Bardziej Strejle by sobie przysposobiła, tak? Bo te to tak, no wspólne, ale tak chyba do mnie bliżej. Z jakichś tam względów. Że ja jestem mniej do nich stanowczy, co nie jest wcale dobre, tak? Ale tak jest.
哦，先把它腌好了，现在用锡纸包起来，把这个汁水也倒进来。包两层。
Tak.
好，开烤，开烤，焖在里面烤。
O. Słuchajcie, mamy ryż Mańka. I ja go jadłem i okej, no jak ryż, jak ryż, ja tam nie rozpoznaję, nie? Czy to taki, czy siaki. Słuchajcie, i dorwaliśmy. Może to być ten i kurczę, jest jakaś populacja. Dorwaliśmy chama. U nas na tym. No
No.
to mamy to.
To mamy dziada.
Tak.
No mamy skurczysyna, no.
No.
Byku wielki.
Jeżeli to ty, to pamiętaj, że co? No to tylko przyroda, nie?
No.
No ja to trochę żartem tu mówię, żartować to nie ma z czego, ale trzeba uważać.
No tak.
Słuchajcie, bo znaczy, że tu jest populacja i psów nie wypuszczamy na zewnątrz już, bo tam gdzieś w krzokach i tak dalej.
Tak. A one wieczorami, nie? Lubią łazić po sobie jakoś tam.
Ja muszę poczytać o skorpionach, bo o wężach to wiem. To większość to jest nocna, a skorpiony nie wiem.
No, to jest kawał byka.
Także Klapek wymierzył sprawiedliwość. Nie mówię tu o Marcinie. Szukałem skóry 4 dni i znalazłem.
Sam przylazł. Chciał się dalej tutaj rozwijać. Dobra, słuchajcie, mamy wszystkich w komplecie. Chciałem tylko ostrzec jeszcze, że jest strasznie duża i agresywna populacja skorpionów wokół nas, żeby uważać. Zaglądać w buty i patrzeć pod nogi. Tak. I zwracać uwagę, co robią psy. Słuchajcie, nie wiem, czy już to mówiłem, jestem przygotowany. Maniek się żeni, ale żeby się ożenić, pierw musi się zaręczyć, więc zaraz nastąpią zaręczyny, a ja je będę tutaj recordingował. I muszę jeszcze tutaj troszeczkę poustawiać muzykę, którą sobie między innymi nasi widzowie na live'ie zażyczyli, także to zaraz nastąpi.
You two just talk.
All right.
When I see you first time, I know we stay together. 有狗作证啊！
Maniek, przyjmij moje gratulacje.
Dziękuję.
Podziękujmy też naszym widzom
Tak, chciałem dokładnie podziękować.
za pchnięcie sprawy. No, Heidi, congratulations.
No jeszcze wspólne, tak?
Uh-huh.
All right.
Mm.
No i patrzcie,
Ja mam wyłączność, ja mam pierwszeństwo.
jaka szczęśliwa para.
O, gratulacje.
Pierwszeństwo.
Jaka szczęśliwa para.
O, gratulacje.
Dziękujemy.
Gratulacjom nie ma końca, a ja muszę tu patrolować, bo ich może być więcej. Cała populacja. No. Lejla nawet za mną zaczęła biegać i mnie za klapki podgryzać. Coś się musi dziać. No, action. Zajrzę do kurczaka i teraz tak na chłodno. Słuchajcie, ten skorpion, on centralnie u nas przy bramce był. No przecież fart, szczęście, że Srejle w tym momencie wyjeżdżała kupić sobie coś w sklepiku, bo coś tam dokupić, jakąś bzdurę totalną, wieczór jest, generalnie nie wychodzimy wtedy. Przecież to one by podbiegły, no to zaraz by było powąchanie, próba złapania i by był kurde kolejny, kolejny strzał. W domu ich nie zamknę, nie? Muszę zabezpieczyć tutaj ten przy bramce jutro, coś czymś to zabezpieczyć, bo ja teraz cały czas robię patrole tam. No bo robi się niebezpiecznie, cholera, nie? Przecież nie zamknę ich w domu, no muszą gdzieś tu latać, nie? To już nam ładnie skwierczy. Słuchajcie, dziewczyny były na kolejnych zakupach, kupiły czosnek, bo w domu nie było. I jakieś tam swoje papaje, salat, chickeny, daki, czyli kaczki i tak dalej. Bo u nas na stole puchy.
Jak w tempo.
No, jak w tempel na Sylwestrze u Polaków. Tylko przynajmniej u nas woda jest na stole, a nie pod stołem. <laughs> No to najedzcie się teraz do syta. Kurze łapki. A, małzeren!
Mhm.
吃东西，你喜欢吃那个？
To są
O. 你们亚洲菜。
哦，亚洲菜。
你先拍视频。
Jakby były miękkie.
哦，这个是鸭爪，像湖北的这个鸭爪一样的。
Słuchajcie, jeszcze trochę kiełbasy, bułek i tak dalej. Jeszcze trochę kiełbasy, bułek będę wrzucał na grilla. A wpierw wychodzi kurczak. Idziemy wyciągać kurczoka.
这肯定很好吃。
Kurczak otwarty. Tak się prezentuje. Słuchajcie, kurczak wrócił do miejsca mu <laughs> należnego. Chcemy go przypiec trochę jeszcze, bo on był tak się ugotował w tym własnym sosie. Maniek, jak się czujesz?
Okej.
Okej.
Zmęczony, ale okej.
Okej. No ale streama dzisiaj poprowadzisz jeszcze.
Tak, no wyłożę wszystkie siły, ostatnie, resztę.
Najesz się, to będziesz miał siłę. No. Słuchajcie, coś tu jeszcze weszło. Zaraz ten nasz kurczak wróci. Tu chłopaki gadają, ale nie chcą, żebym nagrywał, bo przyciszyli się.
No nie, bo głębokie tajemnice.
Dobra, ale powiem wam, że ostatnio, to przed chwilą łyżkę opierdzieliłem tego i ani troszeczkę czuć ostrego, ale praktycznie nie ostre i słone. I jeszcze chleb, kiełba.
Bo się nie przelewa przecież.
Chcecie ketchup? Nie, nie ma?
Nie, mamy to pikantne.
Dobra. A kapelusz dorabia jeszcze orzeszki prażone, tak więc myślę, że wystarczy. Mariusz już leci.
Thank you, Sailor.
Ewa na grudce też.
Uważaj na skorpiony. Słuchajcie, Mariusz z narzeczoną już jadą. A ci znowu przyjechali się nażryć.
I to jak?
No. Ubecka emerytura już nie wystarcza.
No nie.
No.
Starcza, starcza, tylko trzeba oszczędzać.
Dobra, no trzymajcie się.
Kapelusz pije zdrowie. Zdrowie Mańków. Szampanem. Prostego.
微信的是呢。哈哈哈哈哈！
Wejście to jest na.
呀，啊，日本话，微信的是嘞。
On próbuje po japońsku.
哈哈哈哈哈！再来一次，微信的是呢。
Poszedł!